A żeby odpowiedzieć na pytanie, czym jest bohaterstwo w dzisiejszych czasach, to nie jest zadanie proste, dlatego że oficjalnie, świadomie żyjemy w czasach pokoju.
Bohaterstwo w tamtych latach, w latach wojennych, było łatwiejsze jakby do, do określenia. Natomiast dzisiaj dla mnie, gdybym była matką i miała żołnierza, który walczy w Iraku, gdybym była matką, która ma strażaka, który wyciąga z pożaru na przykład rodzinę czy dziecko, to uważam, że to jest właśnie bohaterstwo na co dzień. Uważam, że byłabym bardzo dumną matką, a w ogóle jestem dumną kobietą z takich ludzi, którzy potrafią swoje życie złożyć się w, w hołdzie serwisu.
I myślę, że to jakby jest najważniejszą cechą współczesnego bohaterstwa, oddanie się drugiemu człowiekowi.
Bohaterstwem jest moim zdaniem chęć, umiejętność, gotowość do poświęcenia się dla innych, poświęcenia własnych interesów, własnej wygody często dla innych ludzi.
Bohaterstwo może być w każdym z nas.
Pomoc w sytuacjach, kiedy widzimy, że dzieje się zło, że ktoś jest krzywdzony.
To jest bardzo trudne, bardzo trudne, żeby zdecydować się na to, że, że jednak twoje życie jest warte tego, żeby je postawić na szali. Także to jest dla mnie bohaterstwo.